Dzień dobry, z tej strony Albedo i dzisiaj będziemy grać w Minecrafta. To pierwszy odcinek z Bedwarsów. To nowa seria. Będziemy sobie grać w Bedwarsy. Za dużo nie będę mówił, po prostu będę grać. Będę grał. Sam. Używam one block jump. Ach, czemu jest tak mało osób? Muszę chyba trochę podgłosić Minecrafta. Okej. Ja walczę z tamtym gościem. To jest chyba A F K. To fajnie, że jest A F K. Bo on A F kuje przy grinderze. Żeby sobie zrobić herbatkę czy coś. Okej, więc o, ja chyba jestem bezpieczny, więc chyba mogę już... A nie, jeszcze dobuduję się trochę. Gliną jeszcze i... Te... No, no niech będzie, kupię te deski. Deski, a później glinę. Trzeba zakryć, aby nic nie było widać. Żadnego czerwonego. Aż tam może przeciwnik wkopać się. Łatwo, łatwo pokonać nas. Potrzebuję jeszcze dwa. Niestety. Nigdy nie starcza. Okej, więc teraz kupię dużo bardzo gliny. Trzeba zrobić, aby żadnych desek nie było widać. Ponieważ tam, gdzie widać, tam można do, łatwo zbić. To jak wszystkie zostaną deski zakryte. Z mojego łóżka. Tu jest jeszcze. Okej, już chyba nie mam słabych punktów moje łóżko. I teraz pójdę i pójdę na przeciwnika. Aha, jaki noob spadł. Jeżeli nie potrafisz bridge'ować, to lepiej robić o tak.
Nie, ty! Użyłam bieganie wokół. Nie! Chyba idzie na mnie, nie? Nie! Jestem zbity. Szybko respawn. Nie! Hello! I am here! Stop. Ej, on hakuje. Powiedział, że nie ma soi. O nie! Strzelam. Strzelam. Jestem na ataku. O! Ma potkę. On wziął potkę. Wziął potkę. Nie! Respawn! Szybko respawn! Rozumie się. Idźcie na mnie. Powiedział, nie ma soja. Nie! Nie! Aha, spadłam. Jeszcze jedna gra. I spróbuję wylądować na Emeraldzie. Nie. Nie. Też szybko się wypełniło. Prędkość! Idzie tak. Co on mówi? Na pewno. X D.
Jeszcze kupię sobie wełnę i później kupię sobie trochę jeszcze gliny. Teraz trzeba budować gliną. Niech to źle zabudowane jest. Teraz się idzie po klocki. Teraz się odkłada trochę złota. Bierze się klocki. Odkłada się jeszcze żelaza. Się i biegnie. Albe Pro! O jest, dwóch jeszcze nie ma łóżek. O, pójdę na diamenty. Pójdę na diamenty. Że efektywna minuta Albedo. Ponieważ się szybciej poruszasz w bok niż w, w przód. Szybciej się poruszasz w, w strony, które nie są zwykłymi. To znaczy w lewo, w lewo, prawo? Nie. Ale, ale w połączeniu przód i lewo to szybko jest. To się do mnie buduje? Nikt. Jakie mam jak, co mogę kupić? Co mogę kupić? Kupię sobie pancerz. Jest, jednej, jednej drużyny już nie ma. Ja, ja sobie na, na żelazny armor zbieram i zebrałem i teraz teraz kupię sobie żelazny miecz, kamienny miecz. Co to było? Co to wa walenie było? Co do walenia to się odwala? Nie! Nie. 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 Ale mam armor. A! Nie!
On jest chyba jakimś hakerem. Niemożliwe. Bo ja łóżka chcę. E, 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 bo ja łóżka chcę. Niszczycie. L, N, M, być chcę, bo ja łóżka chcę, robić chcę, łóżka chcę, niszczyć. Jej! Jeżeli ten filmik będzie miał pięć lajków, to zrobię moją własną wersję parabolę tańczą. To zaśpiewam parabolę tańczą. Okay, teraz muszę kupić. Okay, więc teraz muszę kupić sobie miecz, kupię też sobie... A! A nie, to on! To on! Muszę wygrać z nim. Walka. Nie! Niech to. Dobra, chyba teraz skończymy odcinek. Cześć, pa, do następnego odcinku. Jeżeli wbijecie pięć lajków, to ja... Jeżeli wbijecie pięć lajków na tym odcinku, to ja zrobię odcinek, w którym śpiewam parabolę tańczą. Cześć, pa.